Mam na imię Żaneta, na nazwisko Wiśniewska. Dominik leczy się od czwartego roku życia. Pierwsze rozpoznanie mieliśmy właśnie w wieku czterech latek. Później po dwóch latach zakończyliśmy leczenie. Po czterech i pół roku mamy wznowę. Na dzień dzisiejszy jesteśmy na końcówce leczenia. Trwało intensywne leczenie rok czasu. Teraz będzie podtrzymujące, ale już wszystko jest na dobrej drodze i miejmy nadzieję, że tak zostanie. Dzięki akcji półtora procent udało nam się zebrać około siedmiu tysięcy. Uznałam, że jest to mm, ważne przede wszystkim dla swojego dziecka. Zdecydowaliśmy się na założenie subkonta ze względu na nasze dziecko, e, ponieważ e, no, wydatki, jakie są związane z leczeniem, są bardzo kosztowne. E, Leki, rehabilitacje. Dużo nas kosztują też wizyty prywatne u lekarzy, ponieważ jak chcemy coś szybko zdiagnozować czy zobaczyć, jaki jest efekt leczenia, no to chodzimy prywatnie, ponieważ są to wizyty bardzo możliwe, żeby szybko zorganizować. Wyjazdy do sanatoriów prywatnych też na rehabilitację jeździmy, co też nam dzięki tym właśnie pieniążkom z subkonta pomagają w tym, żeby dziecko wywieźć gdzieś w inne miejsce, w inny klimat. Tak więc my jesteśmy jako rodzice bardzo zadowoleni z tego, że zdecydowaliśmy się na założenie konta imiennego dla Dominika. Niestety początki były ciężkie w podjęciu założenia subkonta, ponieważ gdzieś tam wewnętrznie e, było takie uczucie mm, wstydu, że musimy gdzieś tam jednak prosić ludzi o pomoc. Niestety z chorobą wiąże się dużo wydatków, gdzie te pieniążki okazuje się, że są bardzo potrzebne i, no i dużo pomagają, tak? Moje myślenie się troszeczkę zmniejsz-, zmieniło, dlatego że my to przechodzimy po raz drugi, więc wiem, jak kosztowne było pierwsze leczenie. Przy drugiej wznowie uznałam, że tym razem będę potrzebowała tej, tego wsparcia innych ludzi i, i nie żałuję, tak? No, u nas się tak fajnie trafiło, że akurat trafiliśmy ten okres półtora procenta. E, po akcji półtorej procenta e, zbieraliśmy pieniążki na subkoncie przez Facebooka, e, poprzez wysyłanie na Messengerze, WhatsAppie informacji bezpośrednio do wszystkich znajomych, e, taką drogą pantoflową troszkę. E, w pracy też, e, e, wiadomo, się zgłosiło, więc też, e, W pracy dużo osób wspierało Dominika. No i jeżeli ktoś ma rodzinę za granicą, to też warto uruchomić tam tą akcję, ponieważ my żeśmy zgłosili do mojej kuzynki, ona również w języku angielskim napisaliśmy też ulotki, więc to poszło też za granicą, tak więc też wiem, że na konto, na subkonto Dominika wpłynęły pieniądze też spoza Polski. Nie miałam problemu, żeby tą ulotkę stworzyć. Zdjęcie sobie dopasowałam. Najpierw sobie próbowałam, jak to wygląda, jak mi się nie spodobało, to drugi raz sobie to robiłam, aż w końcu doszłam do momentu, kiedy powiedziałam, tak, to jest to. A w opisie oczywiście krótką informację o tym, na co się leczymy, w jakim wieku jest Dominik, czym się interesuje Dominik, z czego musiał zrezygnować przez tą chorobę, tak? No i oczywiście na to, na co te pieniążki będą przeznaczone, wpłacając je na subkonto. Mamy dużo wsparcia ze strony fundacji, zawsze można podejść, porozmawiać, poradzić się. Subkonto, no mówię, daje to takie bezpieczeństwo dla rodzica, że w razie czego zawsze te pieniążki będą, bo nie wiemy, jak się potoczy choroba. Może nagle się okazać, że będziemy potrzebować ileś tam milionów, bo tak też się zdarza i zawsze te pieniążki warto generować sobie na tym koncie. Myślę, że na pewno powtórzę tę samą akcję, co na początku, czyli poprzez Facebook, znajomi, porozsyłam wiadomości. Teraz mam już też taki plus, że wróciłam do pracy, więc osobiście również też mogę. I znowu droga pantoflowa, chyba najlepszy. Jeżeli o, chodzi o opinię sąsiadów, e, czy też e, ludzi w pracy, z którymi e, pracujemy, na szczęście nie spotkałam się z jakąś złą opinią. Nikt bezpośrednio mi nie zwrócił uwagi. To bardziej gdzieś chyba w mojej głowie się działo początkowo, że taka opinia może być. Oni też widzą, prawda, obserwują nas i wiedzą, że te pieniążki jednak idą na Dominika. Widzą, że wyjeżdżamy, bo też na Facebooku często rzucamy zdjęcia z tego, co robimy, z rehabilitacji, bo Dominik prywatnie ma rehabilitanta do domu, przychodzi do nas. Żeby się nie bali i odważnie założyli subkonto swoim dzieciom, ponieważ jest ono potrzebne.
Bo tak jak wspomniałam wcześniej, nigdy nie wiadomo, co się będzie dalej działo. Jeżeli chodzi o opinię ludzi, nie zwracajmy na to uwagi. Jeżeli faktycznie się spotkamy ze złą jakąś opinią, nie zwracajmy na to uwagi. Bynajmniej ja tak robię, nie przejmuję się tym, bo tutaj chodzi o nasze dziecko, o zdrowie naszego dziecka i powinniśmy się starać, żeby on miał jak najlepiej. To nasze dziecko.